Wrocławscy funkcjonariusze z Wydziału Ruchu Drogowego przeprowadzali kontrolę pojazdu na jednej z ulic dolnośląskiej stolicy. Ich uwagę zwrócił dokument okazany im przez trzydziestodziewięcioletniego kierującego Volkswagenem. Na blankiecie prawa jazdy zauważyli policjanci odrobiny białego proszku. Po chwili mężczyzna przyznał się policjantom, że tego samego dnia, zaledwie kilka godzin wcześniej, zażywał amfetaminę, a następnie wsiadł za kierownicę swojego samochodu. Mężczyzna został zatrzymany w związku z podejrzeniem popełnienia przestępstwa. Funkcjonariusze zatrzymali również jego prawo jazdy. Dodatkowo okazało się, że w kontrolowanym pojeździe policjanci ujawnili foliowe opakowanie, w którym znajdowało się kilkanaście porcji amfetaminy, a sam pojazd nie miał ważnych badań technicznych. Za popełnione przestępstwo mężczyźnie grozi teraz kara do trzech lat pozbawienia wolności.